Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense. Ja nadal, widzowie, obolały z zębem, znaczy bez zęba, bo wyrwany, ale obolały przez to. Witam was w kolejnym odcineczku, jakbym dziwnie gadał, to sorki. I słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie postaciami, które kiedyś grało się na Endlessie i zobaczymy, jak na nowym Endlessie grają stare postacie. I co wybrałem? Na pewno D J-a, on ma już ponad pół roku, na pewno Hyperka, on ma już w ogóle mega dużo i Titan Clockman, no to już w ogóle, widzowie, w sklepie on był bardzo dawno temu, także, no, znaczy dawno temu, wiecie, o co chodzi. No gierka też nie jest jakaś mega stara mm, i już upada troszkę, ale zaraz w ogóle do tego wrócę. Mm, ale no myślę, że tutaj jak najbardziej te postacie były grane, był, grał, był jeszcze grany Sinister, nie? Sinister Titan, okej, zgadzam się, był mega grany, Santa T V był grany mm, i grałem na przykład Santę i Scientistę zamiast D J T V, nie? Wtedy tu dużo farmy robiłem, mniej więcej taki teamek był tam grany. I słuchajcie, sprawa kolejna, to Drowerku mi podpisał i słuchajcie, patrzcie, co zrobił wariacik, nie? Nie dość, że mi podpisał Demented Titana Cameramana, to zostawcie łapę w górę dla niego pod tym filmem i napiszcie Drowerku Kozak, nie? Napiszcie Drowerku Kozak i swój nick po małpie, to wtedy będę widzowie wysyłał gemiki, bo dzisiaj też wysyłamy pięciu osobom pięćset gemów za chwilę. I tak, Drowerku, ja mu dałem pięć tysięcy za podpisanie, a chłop mi tutaj odpisuje i daje mi dziesięć koła, nie? Nie dość, że mi podpisał, to jeszcze dał dziesięć tysięcy i dziękuję Plimilk za tutaj też do donejcika. Także dzięki bardzo Drowerku, pozdrawiamy Drowerka, Drowerku Sigma, nie? Totalnie. Jeszcze mi tutaj, wiecie, da zarobić troszkę, żeby mi podesłać. No miło, miło z jego strony, a my widzowie też będziemy mili i idziemy wysłać pięciu losowym osobom z komentarzy pięćset gemów. I słuchajcie, kolejny, w kolejnym odcinku najpewniej też będę wysyłał, także piszecie Drowerku Sigma albo Kozak i piszecie swój nick po małpie. Czy wiedziałeś, że na BloxBoom możesz kupić różne przedmioty do twoich ulubionych gier? Wystarczy, że wbijesz przez link podany w opisie tego filmu, po czym klikniesz register na stronie, zaloguj przez Roblox, połączysz swoje konto, po czym podasz oczywiście swój e-mail i gotowe. Potem wystarczy, że wybierzesz przedmiot, który cię interesuje, przejdziesz do koszyka i zapłacisz wybraną przez siebie metodą. Jest tutaj PayPal, karta czy też Blik. Blik jest w wyborze opcji TazaPay. Pamiętaj, by wpisać kod MEREZBLOX, żeby otrzymać aż dziesięć procent zniżki w danych dla bezpieczeństwa transakcji, bo strona jest legit. Wystarczy, że opłacisz zamówienie i gotowe. Potem będziesz musiał podać swój nick po małpie z Robloxa, po czym odebrać itemek klikając w przycisk i dodając bota do znajomych. Po krótkiej chwili klikamy join i mając odblokowany trade w grze, bot wyśle nam prośbę o handel, poczekaj dłuższą chwilę i zaakceptuj. Gotowe. Jeśli coś się stało, czy też bot się zaciął i nie otrzymałeś swojej jednostki, to napisz na support na stronie, który jest dostępny dwadzieścia cztery na siedem. Dobra widzowie, więc pięć osób, które wybrałem, będzie to Yahoo, także Yahoo, gratuluję, proszę bardzo, dla ciebie tutaj gemiki. Lecimy widzowie dalej, mamy Lionka, tylko tutaj dziwnie mi wkleja, dobra, pięćset gemów, proszę bardzo i gratuluję. Mamy widzowie dalej jeszcze Matiego, Mati B dwa tysiące dwanaście, gratki tutaj za wygraną, pięćset gemików leci do ciebie. W kolejnym odcinku też widzowie rozdajemy, także piszcie, piszcie koniecznie. Jak się jeszcze zastanawialiście, to piszcie, nie ma co nawet się zastanawiać, bo serio totalnie losowo to daję. Igor G G, No i mamy jeszcze, widzowie, co ciekawe, też obok miałem Igor Kisiel, nie? Więc tutaj idealnie, widzowie, widzę same Igory w tym odcineczku, znaczy no dwóch Igorów. Także widzowie, to by było na tyle i teraz wam powiem coś mega ciekawego, bo kwestia jest taka, że słuchajcie, będzie a propos, a propos update'ów, a propos tego, że T T D troszkę upada, ja w tym czasie oczywiście pójdę zagrać, zobaczymy, jak daleko zajdziemy w momencie, kiedy, słuchajcie, nie mamy, no po prostu gramy starymi postaciami na Endlessie, zobaczymy, jak daleko da się zajść w ogóle. Nie mam potek już niestety, no bieda totalna, widzowie, totalna bieda na tym koncie, niestety, no ale czekam na update, bo na update, widzowie, mam przyszykowane dużo gemów, żeby sprawdzać nowe postacie, także nie bójcie się, na moim kanale na pewno zawsze będzie szybciutko każdy teścik każdej postaci. Zresztą mamy drowerka kumpla, to jest prawdziwy kumpel, naprawdę, że tutaj wiecie, ja mu pomagam, on mi pomaga i faktycznie pewnie jakbym potrzebował, to by pomógł, także naprawdę drowerku Sigma. I słuchajcie, sprawa jest taka, że co do update'u, nie mogę nic zdradzić, nie? No bo tutaj, żeby drowerku partnera nie stracił, my tam gadamy jakby co, nie? Dlatego widzowie, jak pytacie, czy ja wiem, czy drowerku ma partnera, no to jasne, że wiem, bo my gadamy tam, wiecie, tak prywatnie. Także generalnie, jeżeli chodzi o update w T T D, to tak, był ostatnio i tylko jedną postać dodali, tego Demented, dodali jakiś Abysmal Mode, który tak naprawdę mieliśmy już kiedyś, bo on był na Halloween i był jeszcze w jednym momencie chyba. Kojarzę, że dwa razy był taki Abysmal. No i co to jest zrobienie Abysmala takiej mapki, plus widzowie wrzucenie na szybko jednej postaci, która jest jeszcze za Robuxy. Mega słabo i widziałem, że nawet Telanthric nagrał sobie film tak po prostu, jak gdyby nigdy nic z gierki i nic o update'cie. No trochę lipa, ale z tego co wiem, gdzieś tak może za tydzień, bo to Telanthric mówił na filmie, że około tydzień, pewnie z tydzień, czyli na następny weekend, będziemy mieli gruby update. I to na tyle gruby, oczywiście na początek stawiamy Green Laserka w starej tutaj taktyce. Jeszcze by się przydała stara mapa, wiecie, ta taka zielona, gdzie się grało na... Kto, kto, kto widzowie pamięta pierwszą mapę na Endless Mode, wiecie, tą taką zieloną na, na trawce, nie? Co tam kamerameni mieli ognisko, no to była mapka, nie? Mogliby zmieniać te mapy co jakiś czas, na przykład ta już też troszkę jest nudna, mogliby znowu dać nową, nie? No to w ogóle dużo jest do roboty w T T D, także dziwię się, że oni tak wolno update'y dają. No ale tak, Telanthric mówił, że niby, oczywiście ja już troszkę mam zaufanie mniejsze do nich, no ale powiedzmy, mówił, że około tydzień, pewnie za tydzień, na weekend, będziemy mieli gruby update. Update, w którym, żeby wam nic nie zdradzić, bo ja troszkę już wiem, wiadomo, no to słuchajcie, jakby żeby nie zdradzić, no to po prostu będziemy mieli co robić, tak powiem. Będziemy mieli co robić i to bardzo. I to nawet chodzi, że będziemy mieli co robić, widzowie, razem, razem, czyli wy jako żabki Mereza będziecie mieli co robić razem ze mną w tej grze. No i więcej już nie będę spoilerował, bo jeszcze się domyślicie. Także, znaczy jak, jak się domyślicie, to okej, ale nic nie powiedziałem. Nie powiedziałem. Powiedziałem tylko, że widzowie będzie co robić razem. No i ogólnie jakby update pewnie będzie zakładał też wiele nowych postaci, wiecie, tam Skibidi, na Abysmalu pewnie pojawią się też te nowe Skibidi, które będą na Endlessie. Mam nadzieję, że tak będzie, bo to by było fajne chociaż. Więc tutaj no na pewno będzie grubo.
Na pewno będzie to potężny update. Mam nadzieję, że dodadzą też przyspieszenie na Endlessa, żeby sobie przyspieszać giereczkę, albo na każdą giereczkę, żebyśmy w każdej grze mogli sobie przyspieszyć grę i szybciej, wiecie, przechodzić po prostu, zarabiać te coiny. Dużo, bardzo dużo jest w tej grze. Ja bym mógł, mógłbym gadać do jutra, ile rzeczy by tutaj trzeba było poprawić, ile rzeczy by tutaj trzeba było poprzerabiać albo co dodać. I naprawdę tego jest cała lista, nie? Dlatego się tak dziwię, że po prostu ta gra tak wolno się update'uje. Nie wiem, nie wiem, o co im chodzi, ale widzowie, z tego co wiem, w końcu ma to ruszyć, także ja bardzo chętnie wam to wszystko ponagrywam. Nowe postacie, nowe tam, wiecie, tryby, jakieś nowe rzeczy, które będą. Tutaj już nie zdradzając, no ogólnie będzie tego naprawdę, mam nadzieję, że tak będzie i że będzie tego dużo, bo serio idzie się troszkę znudzić w gierce. Wiecie, ja nawet sobie gram starymi postaciami na Endlessie, bo tak naprawdę no już sam sobie muszę challenge robić. Nie wiem, pewnie też tak macie, że jak gracie w T T D, to raczej sobie challenge robicie, albo tylko trading, no bo wiadomo, no Tower Defense nie może być ciekawy, jeżeli nie ma w tym update'u co tydzień. Tak mi się wydaje, albo przynajmniej co dwa tygodnie, tylko tak nieregularnie, nawet czekaliśmy raz miesiąc, pamiętacie? I po tym miesiącu wcale nie było niczego wow. Dodatkowo, no dobrze wiemy, że są jeszcze Drillmeni na przykład. I spokojnie mogliby zrobić taki event jak z Clockmanami i by siedziało ponad sto tysięcy osób w gierce, ponad te, no około dwieście tysięcy pewnie by nawet siedziało i byłoby co robić. Jakiś event pass dodawać, albo season passa jak w F N A F T D. F N A F T D ma nie dość, że passa na evencie, to ma jeszcze takiego season passa, nie? I to, to mega oddaje, bo jest co robić w tej grze, a nie tak siedzicie i, i patrzycie nie wiadomo na co, nie? No, po prostu. Ja, ja się nie dziwię, że większości osób nudzi się T T D, no bo jak ma się nie nudzić, skoro nie ma tutaj update'ów, tak? No nie ma co robić, nie ma event passa, można zarabiać tylko coiny, zbierać jakieś słabsze postacie, bo i tak wszystkie takie dobre są za robuxy, widzowie, no albo są bardzo ciężkie do zdobycia, także no to i tak też demotywuje moim zdaniem, że wszystko, co dają do summonu, nie jest jakieś takie gigapotężne, chociaż nie jest tak najgorzej, wiadomo, no ale widzowie, jakiś nowy godly do summonu w końcu by się przydał. Idziemy dalej i jak widzicie, idzie naprawdę spoko. W ogóle moje giga zdziwienie w momencie, kiedy dowiedziałem się, że mam szesnaście tutaj postaci do postawienia, ale faktycznie przecież wbiłem już pierwszy poziom, mam tego Toilet Nooba chyba, bo to, to się chyba Toilet Noob nazywa, więc generalnie fajna sprawa. Postawiłem hyperki mega blisko siebie, właśnie hyperki były do, dlatego fajne, bo szło je stawiać tak mega bliziutko siebie, nie? Na razie autoskipa wyłączę, bo chciałbym dobić sześć tysięcy, jestem mega do tyłu, jeżeli chodzi o Santę. Serio, jakby postawienie tego Santy zajmuje mi zbyt długo, żeby zrobić mu pełny poziom maksymalny, to troszkę tak, wiecie, no słabo, słabo to mi tutaj wychodzi, ale dobra, dawaj, dawaj, dawaj szybciutko, sześć tysięcy, dobra, i lecimy już autoskipa cały czas, bo tutaj będzie ładnie, mam nadzieję, szło. Za cztery tysiące ulepszymy pierwszego hyperka, niech coś tam już robi i słuchajcie, no postawimy tutaj oczywiście go jeszcze tutaj, tutaj gdzieś, wiecie, tak między, no obok tego D J-a. Wszędzie obok D J-a, zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Tutaj jak widać, no zasięg jest spory, możemy też tutaj postawić. Naprawdę nie powinno być problemu, także widzicie, ja już, tu, ja już tutaj sobie postawiałem, popostawiałem wszystko. Możemy też Titana Clockmana dać tutaj, myślę, że też nie będzie problemu, także ogólnie popostawiam wszystko i zobaczymy, jak nam widzowie to będzie szło, bo na razie no to wygląda, że będzie szło bardzo dobrze, nie? Na razie te autoskipy lecą i widzimy się na jakimś dalszym wave'ie, no bo co będę was zanudzał, widzowie, trzeba sprawdzić, Jak stare postacie na tym nowym tutaj, na nowym polu bitwy z nowymi Skibidi, bo tutaj cały czas dodawali co update, wiecie, jakieś potężniejsze Skibidi. To zobaczymy, jak dobrze pójdzie starym postaciom z nowymi Skibidi. To jest takie zderzenie mm, staruchów z młodymi, nie? Tak naprawdę. Takie staruchy z młodymi, tak <laughs> no w sumie tak, w sumie można to tak nazwać. Tak nie myślałem o tym, ale faktycznie, wiecie, no tu staruchy, no i młodzi. Zobaczymy, kto będzie lepszy, widzowie. Komu kibicujecie? Staruchom czy młodym, czyli Skibidi? Możecie napisać w komentarzu. Ja, widzowie, oczywiście lecę dalej. No i tutaj niestety nie postawię go, jak będzie ten stał, ale lipa, widzowie. Bardzo chciałem go tutaj właśnie wrzucić. No ale dobra, jakoś inaczej to sobie ogarnę. Wiecie co, widzowie? Mam siedemdziesiąty wave i mam takie wrażenie, że Hyper jest już totalnie do niczego. No dlatego też spada sceną, bo nikt go w ogóle, w ogóle nie gra na Endlessie, słuchajcie. No dlatego, że no chłop tak naprawdę jest łatwy do mm, zestunowania. Jeżeli taki Giant Turkey Toilet tutaj się też rzuca, no to wtedy też jest tym gorzej. Ja ogólnie jakoś bardzo nie autoskipowałem. Zobaczcie, już mam, mamy prawie pół godzinki, a dopiero jesteśmy na siedemdziesiątym wave'ie. Także tutaj naprawdę, jeżeli chodzi o granie tym hyperkiem, to jest mega, mega lipa. Ja tak ulepszam troszkę tutaj, troszkę tutaj. Większość mam już na maksa, tak samo tego tutaj, widzowie, Titana Clockmana. Użyłem też umiejętności, no bo serio było grubo, było bardzo ciężko. Bardzo, bardzo ciężko się tutaj robi. No i ogólnie trzeba jakoś to wytrzymać, co nie? Ale tak chciałem tutaj zdać relację i zobaczcie, no jest to trudne. Mamy tutaj oczywiście ulepszonka, zaraz będziemy mieli wszystko na fulla. No i wtedy pousuwam Santę i zobaczymy, czy w ogóle zajdziemy dalej, no bo aktualnie to już wygląda ciężko, nie? No jakby tutaj mamy zero dziewiętnaście cooldownów, dwadzieścia pięć tysięcy obrażeń, pięćdziesiąt pięć range'a. Range jest bardzo mały u Hyperka, jak go porównać z nowymi postaciami, tak? Nawet tymi pay to win za Robuxy, to totalnie Hyperek jest do niczego, a trzeba było go zdobywać, wiecie, z chestów, tak? Z boxów, także naprawdę jeżeli chodzi o T T D, no to najbardziej też mnie właśnie wkurza to, że te wszystkie pay to win postacie są o wiele lepsze niż postacie, które trzeba było naprawdę no posiedzieć, podropić, wiecie, zdobyć i naprawdę było trudno, tak? To nie było tak, że od takie się miało. A teraz możecie sobie kupić za Robuxy, no i siemano, i tak naprawdę bardzo prościutko jesteście w stanie wejść w posiadanie no potężnego ziomeczka, nie? Potężnego unita. No zmieniło się, zmieniło, troszkę tak zachładnie się tu zrobiło u twórców T T D, no ale zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że ten update, który teraz zapowiadają, będzie bardzo gruby, będzie bardzo fajny, no i zwłaszcza taki do grania, bo przede wszystkim ja rozumiem, można dodawać za Robuxy postacie, wiecie, w każdej grze jest coś za Robuxy, to nie ma co obrażać, ale no obrażać można wtedy, kiedy jest tylko to, dodawane za Robuxy i nic za bardzo się, wiecie, nie zmienia tam w czasie i no, no nie ma za bardzo jakichś takich większych nowości, no to wtedy, wtedy można być wkurzonym, nie? Albo takim zasmuconym, że średnie te update'y, no bo faktycznie, mm, co, co tu dużo mówić, no są średnie i tyle. Okej, glitch toilet nam poleciał, widzowie, jest źle, jest źle, czy ja dam radę Santa jakiegoś usunąć? Dobra, dawaj tutaj.
Weźmy go tutaj. Zeslowujmy. Dobra, widzowie, to nieźle. Widzieliście to? Nawet glitch toileta nie pokonały hyperki. Dobra, muszę przyznać, że jeżeli chodzi o granie hyperkiem, granie starymi postaciami na Endless Mode, no to widzowie totalna klapa, nie? Znaczy dużo expa dostaliśmy, wiadomo, ja i tak się cieszę, bo na tym koncie wbijam sobie expa, ale mm, ogólnie jakbym miał grać starymi postaciami na Endless Mode, to powiem tak, to bym po prostu nie grał, bo, bo to już nie ma sensu. To już po prostu teraz w ogóle nie ma sensu, nie da się, widzowie, jak widzicie, znaczy da się, ale no co, wbijecie maksymalnie, może, może, może więcej ode mnie troszkę, jak mniej autoskipa będzie, ale czy warto się tyle męczyć? Naprawdę potrzebujecie lepszych postaci? No zobaczcie, nawet porównując Hyperka z kiedyś, mega O P, to ten ziomek ma tyle obrażeń i nawet range'a większego. Także ja nie wiem, no nie ma A O E, okej, ale to sprawdźcie tutaj. Splash Piercing sto pięć tysięcy, widzowie, z D J-em ma jeszcze mniej niż sekundę cooldownu, tak samo ten tutaj sto dwadzieścia tysięcy. Czy ja muszę coś dodawać? To jest dosłownie za Robuxy i wiecie, wszystkie za Robuxy są giga O P. Znaczy te to były takie średnie te postacie, ale te tutaj to są naprawdę giga O P postacie, które za Robuxy no warto brać, bo naprawdę no giga, giga O P sprawa. Także generalnie, widzowie, stare postacie sobie po prostu nie poradziły. Mam nadzieję, że się podobał odcinek mimo wszystko. Dzięki za obejrzenie, wypisujcie swoje niki i siemano.